Witam. Jesteśmy w Fitness Platinium w Zamościu. Dzięki ich uprzejmości przetestujemy dzisiaj jedną z naszych skrzyń. Często dostajemy od Was pytania odnośnie tego, ile ta skrzynia wytrzyma, czy można na niej usiąść, więc dzisiaj zrobimy porządny test. Mamy zamiar położyć na niej pięćset kilogramów i zobaczymy, co się stanie.
A co, a co tam dzisiaj?
Jak widzicie, pięćset kilogramów leży. Skrzynia nawet nie drgnęła, a ja się zmęczyłem.